No i witam w kolejnym odcinku. Także dzisiaj mam taki telefon. No już kolega mi go chyba przywiózł, mam go, nie wiem, może z tydzień czasu. Także dzisiaj się za niego wezmę. Ponoć, no nagrywam z tego względu, że on jest niby, niby był zalany. No to tak niby mi tam kolega powiedział, ale czasami od tych ludzi, co on przywozi te telefony, także niby gadałem, że zalany, że srany, a czasami jest tylko nienaładowany i takie są, wychodzą cyrki. No ale tutaj jest jednak, jednak coś z nim jest nie tak. Mm, próbowałem go naładować, dał się uruchomić, ale nie chce się ładować. Trochę się podładował i się później po prostu wyłączył. Ale też nie wyświetla żadnego obrazu. Jedynie działa w nim podświetlenie, jeśli się go uda uruchomić. No oczywiście, telefon się uruchamia. Normalnie tam słychać, jak się już po prostu zaloguje i słychać ten dźwięk taki uruchamiający się. No i przychodziły jakieś tam es em esy, stresy, także z tego, co mi się wydaje, na pewno płyta jest sprawna. Hmm, tylko ciekawe, w jaki sposób on został uszkodzony. Czy, czy rzeczywiście był zamoczony, czy coś w tym stylu. Ale tego nie wiem. Ale na pewno trzeba zdemontować wyświetlacz, bo wyświetlacz na pewno jest zepsuty. Może też być jeszcze zepsuta dolna część płyty, jeśli chodzi o ładowanie, ale no niby coś się próbowało naładować, więc może być tylko przyczyna zepsutego samego wyświetlacza, bo czasami sam uszkodzony wyświetlacz też powoduje problem z ładowaniem telefonu. Także to jest jakiś L G, jakiś tam model, mniejsza z tym, jakiś tam L M, coś tam pięćset dwadzieścia chyba M W. Także tu mi się wydaje, że się, nie wiem, czy nie, tylna klapka raczej nie jest na zatrzaskach, bo nie wydaje mi się, raczej jest wklejany tył. Tak, pewnie tak, bo tutaj jest yy, yy, to uruchamianie na, na dotyk, na palec, na linie papilarne. Także to będzie odklejane. To będzie odklejane i przedni wyświetlacz raczej też jest, no, no na pewno jest wklejony, więc nic z tego nie będzie, trzeba go po prostu usunąć i tyle. No przede wszystkim jeszcze się zorientuję, ile kosztuje mm, zamiennik do tego telefonu, bo L G-ków jako tako mam bardzo mało do, do, do naprawiania, do wymiany tych wyświetlaczy, więc nie wiem jak, jakie są ogólnie ceny, ale zaraz zobaczę, także będę wiedział. Także takie ciekawostki. Zobaczymy, czy się uda go naprawić, bo tak czy siak Jest po prostu niesprawny, nie chce się jako tako ładować i nie ma, nie ma obrazu na wyświetlaczu. Także dzisiaj się za niego wezmę i zobaczymy, co z niego będzie, bo jeśli będzie coś, na, jeśli no gdyby było za coś zalane i jeśli powiedzmy kupię nowy wyświetlacz i nadal jeśli nie będzie chciał wyświetlać yy, obrazu, więc może być uszkodzona płyta. No i wtedy nie będzie jako tako się dało tego naprawić, więc wtedy będą też małe komplikacje, no bo ja będę musiał zdać relację, czy telefon działa, czy nie działa. No i co z takim fantem później zrobić, czy wymiana płyty, czy, czy po prostu nie będziemy go naprawiać i, i, od, i kolega odda po prostu osobie, która go przy, mi przyniosła. Także zobaczymy, bo ja już coś kiedyś pamiętam, że też jakiś telefon coś tam, coś tam niby po zalaniu. Też nie było, w ogóle wyświetlacz się nie, nie, nie wyświetlał, ale, ale ładował się i dało się go uruchomić. Tylko po prostu był uszkodzony wyświetlacz. I po wymianie wszystko wróciło do normy. Miejmy nadzieję, że w tym, w tym modelu będzie tak samo, że po wymianie wyświetlacza wszystko ruszy i zacznie działać. No dobra, także nie będę już tam jako tako filmiku kręcił, jak to się odkleja, bo już tam jakieś materiały wrzucałem, więc widzieliście. Trzeba tył sobie podgrzać, żeby klej trochę puścił, wtedy trzeba to wziąć, podważyć i odkleić. To samo z przedniej, przedniej części. Oczywiście usuwanie klejów, przyszykowanie pod nowy wyświetlacz i tak dalej. No dobra, także nie zanudzam. Zaraz się za niego wezmę, żeby można było co, coś już z nim ogarnąć i tak dalej. Także lecę tam.
No i witam z koksem.
Także to był ten telefon, który wam mówiłem, że był zalany. Także rzeczywiście był zalany. Może nie całkowicie, bo stara płyta dała się uruchomić, ale po pewnym czasie nie chciała się dalej ładować i się telefon wyłączał. A po drugie nie działał i nie działał wyświetlacz, więc płyta na pewno była zalana, może nie całkowicie, ale częściowo. Nie, nie nadaje się do użytku. Także tu jest wymieniona płyta na inną. Jest wymieniony cały ekran z dotykiem na nowy. Także zaraz włączymy. No jeszcze płyta miała blokadę, ale po resecie udało się ją wyeliminować. Tak więc powinno wszystko działać.
No innej możliwości nie było, bo ja płyty i tak bym nie naprawił, bo to są tak drobne elementy. To są ludzie, są tacy spece, którzy się zajmują tylko i wyłącznie naprawami telefonów, diagnozą, wymianą uszkodzonych elementów. Gdzieś tam kiedyś oglądałem trochę na YouTube, tam się gościu zajmował akurat iPhone'ami, także, także yy, tak to wygląda. No telefon włącza. Dalej nie będę przechodził, bo trzeba go skonfigurować po resecie, więc sobie ktoś tam to skonfiguruje i tak dalej. Także wszystko działa. Wszystko działa. Dotyk wszystko działa, także telefon będzie można już zabrać. Mam jeszcze jeden telefon, i to zaraz wam pokażę. Ten będzie do zabrania L G, a drugi to chyba był Sony. To sobie niech tu na razie leży. Drugi telefon to jest taki Soniacz. Ja już go tutaj otworzyłem. Już mi tu przyszła. Ten telefon ponoć z tego co, co mi kolega mówił, że uszkodzony ekran, uszkodzona bateria i, i coś chyba być może jeszcze, więc nie wiem. Telefon na pewno się nie ładuje, więc bateria może być całkowicie rozwalona, może być uszkodzony albo układ, ten dolny płyt, no zależy jaka jest płyta, czy jest dwuczęściowa, czy jest to w całości, więc może być to uszkodzone. Ekran jako tako, no nie wiem, nie widzę na tą chwilę, czy jest pęknięty, czy coś. Także nie jestem w stanie stwierdzić, więc tam już zamiennik, można powiedzieć, że leży i czeka, ale na razie jeszcze nie demontuję. Jak będę miał baterię, to najpierw sprawdzę, czy co tu jest w ogóle zepsute w tym telefonie, bo jeśli telefon się nie chce naładować, więc może być to różnie. Także taki Sony jeszcze będzie do naprawy. Ale to do Sonego jeszcze wrócimy, także zrobimy osobny odcinek. No także tyle. Tamten telefon udało się naprawić po wymianie płyty i wyświetlacza. Tak więc tak to wygląda. No i dobra, także czekajcie na kolejny odcinek.